I jest sygnał i gonitwa się rozpoczęła. Dobrze Dream Night, nie najgorzej wystartował także Real Life, ale bardzo dobrze idą konie od pola, te, które miały wyższe boksy, wyższe numery boksów startowych. Ana Swing z przewagą nad Usanti. Na miejscu trzecim to jest, zdaje się, tam Villamora. Jest także blisko Cosmic Gift, kolejny koń to Fairmaster. Ale Ana Swing z przewagą. Na miejscu drugim Usanti. Villamora, Donny D razem z Cosmic Gift. Oj, tam bardzo mocno już posyłany Fairmaster. Kolejny koń, który się tutaj przebija przez tę grupę, to Real Life. Po wyjściu na prostą Ana Swing ma przewagę, jeździec musi jej troszkę już pomagać. No, tempo było mocne. Rozpędza się Cosmic Gift i Donny D. Jeździec użył bata. Ma jeszcze przewagę Ana Swing, ale to jest jeszcze ponad 200 metrów do słupa. Ana Swing się pięknie broni, ale polem atakują Donny D i Cosmic Gift. I Donny D w tej chwili obejmuje prowadzenie i Donny D wygrywa gonitwę, druga Ana Swing, dalej Cosmic Gift, Real Life i zdaje się Polonez na miejscu piątym.